Ja się bardzo dobrze czułem w takim gabinecie, który pani pokażę, bo akurat przypadkowo z innych powodów mam to u siebie. Jeszcze może okulary zdejmę, no takie będę trochę przystojniejszy, może budę, znaczy uda mi się być przystojny. Te są takie duże, panoramiczne.
Uda się na pewno.
Yy, Panie redaktor, to jest coś, co akurat przyniosłem, bo tam chciałem pokazać, jak w Niemczech budowy wyglądają, bo które między innymi prowadziłem, bo ja tam ponad sześć lat spędziłem. Tu się bardzo dobrze czułem.
W takim gabinecie. To było w Niemczech. Czyli to jest w Niemczech, gdzie pan przebywał na...
A to była jedna z wielu budów, bo ja tam ponad sześć lat spędziłem akurat rafineria.
na budowie.
No przede wszystkim z ekspresu mnie rozpuszczano, nie jest hotelu. Tu jest M P C z lewej strony, ponieważ jestem tam, no, byłem związany.
Aha. Ten kamień. Czyli przeciętnie do której pan zostaje? Ile to jest godzin?
Formalnie pracujemy poza poniedziałkiem, w poniedziałek do szesnastej, a w tygodniu do piętnastej trzydzieści.